Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu Wisły Kraków z Górnikiem Zabrze. Jest z nami trener gości, pan Jan Urban. Panie trenerze, na początek poprosimy o kilka słów komentarza do meczu.
Dzień dobry. Wydaje mi się, że bardzo dobra połowa, pierwsza połowa z naszej strony. Kontrolowaliśmy przebieg tego spotkania bez żadnego problemu, a mimo wszystko y, schodziliśmy z wynikiem negatywnym, przegrywaliśmy jeden zero. I od razu mi przyszła, przyszedł na myśl mecz w Płocku, gdzie też myśmy grali, stwarzali sytuacje, a przeciwnik strzelał bramki. Wydaje mi się, że musimy takie sytuacje po prostu lepiej wykorzystywać, bo, bo jeśli nie, no to e, życie pokazuje, że płacimy zbyt wysoką cenę e, za to, że nie wykorzystujemy naszych okazji. E, w drugiej połowie, do momentu straty drugiej bramki, wydaje mi się, że też to wyglądało bardzo wyrównanie. Nie wiadomo było, w którą stronę może się przechylić szala zwycięstwa, natomiast po tej drugiej bramce wydaje mi się, że, że troszeczkę żeśmy się rozsypali, a, a Wisła dostała, dostała e, wiatru w plecy, zaczęła się czuć bardziej, bardziej swobodnie. Myśmy musieli się troszeczkę odkryć i, i Wisła wyprowadziła kilka groźnych kontrataków. No, a po trzeciej bramce było praktycznie już, już po meczu.
W przerwie gościem drugiej części konferencji prasowej jest trener Wisły Kraków, pan Jerzy Brzęczek. Panie trenerze, na początek poprosimy o kilka słów komentarza.
Dzień dobry, witam Państwa. Oczywiście bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa. Z jednej strony bardzo efek-, efektownego, ale z drugiej strony na pewno ten mecz nie był taki łatwy, jak wskazywał na to wynik. Myślę, że ta pierwsza połówka z jednej strony w naszym wy-, wykonaniu nie była za, za, ta najlepsza. Z kolei Górnik w tych pierwszych czterdziestu pięciu minutach bardzo dobrze rozgrywał piłkę. Objęliśmy szczęśliwie prowadzenie po stałym fragmencie gry. Dosyć szybko to prowadzenie w drugiej połówce straciliśmy, ale chwała drużynie, że zaczęła w drugiej połówce lepiej funkcjonować pod względem taktycznym, pod względem utrzymania się przy piłce. Zaczęliśmy kreować sytuację, byliśmy skuteczni w tych drugich czterdziestu pięciu minutach. Tak jak powiedziałem, wynik wysoki, ale na pewno, ale na pewno nie pokazujący różnicy w poziomie gry i, i Górnik w dniu dzisiejszym zaprezentował się naprawdę z bardzo dobrej strony. Tak jak w poprzednich spotkaniach bardzo często mówiłem, że to jest kwestia również tego troszeczkę takiego łutu szczęścia. My dzisiaj byliśmy bardzo skuteczni, w poprzednich spotkaniach mieliśmy może niekiedy lepsze sytuacje, których nie wykorzystywaliśmy, ale tak jak piłka nożna, jeszcze raz Dziękuję, dziękuję chłopakom, gratuluję im, dziękuję kibicom i na dzień dzisiejszy chciałbym przede wszystkim to zwycięstwo dedykować Alanowi Ojeleye, bo, bo to jest bardzo, bardzo ważna postać naszej drużyny. Niestety na razie pech, pech go nie opuszcza, ale mam nadzieję, że jak wróci do zdrowia, to Wisła Kraków będzie dalej w Ekstraklasie. Dziękuję.